Zacznijmy od Zdrowaś Maryjo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Giuseppina de Micheli miała 12 lat, kiedy pewnego dnia, w Wielki Piątek, w kościele podczas adoracji Krzyża Świętego usłyszała wyraźny głos mówiący: Nikt nie daje mi pocałunku miłości na twarz, aby wynagrodzić pocałunek Judasza. Cóż, obserwowała, jak wszyscy ludzie podchodzili, aby uczcić krzyż reprezentujący Chrystusa. Całowali tylko rany naszego Pana. Więc kiedy przyszła jej kolej, podeszła do naszego Pana i złożyła wielki pocałunek, pełen żaru na twarzy naszego błogosławionego Pana. Później, 16 maja 1916 roku, wstąpiła do córek Niepokalanego Poczęcia i otrzymała imię siostra Maria Pierina. Będąc nowicjuszką, siostra Maria Pierina miała pozwolenie na nocne adoracje, święte godziny. Pewnej nocy, w nocy między Wielkim Czwartkiem a Wielkim Piątkiem, kiedy była zupełnie sama, gdy siostra Maria modliła się przed krucyfiksem, usłyszała głos mówiący: Daj mi pocałunek. Podeszła do krzyża przedstawiającego naszego Pana i pocałowała krzyż. I gdy to zrobiła, poczuła, że jej wargi dotykają nie gipsu, lecz rzeczywistej twarzy naszego Pana. Oczywiście nasz Pan nie jest w krucyfiksie, ale nasz Pan objawił jej ten cud jako znak, że rzeczywiście przyjął to uwielbienie jako osobiście mu ofiarowane. Podczas nocnej adoracji w pierwszy piątek Wielkiego Postu w 1936 roku, po doświadczeniu duchowego cierpienia naszego Pana w ogrodzie Getsemani, jego święta twarz ukazała się siostrze Marii. Była pokryta krwią i głęboko smutna. I nasz Pan powiedział do niej: Pragnę, aby moja twarz, która odzwierciedla głębokie bóle mojej duszy, smutek i miłość mojego serca, była lepiej czczona. Kto mnie kontempluje, pociesza mnie. We wtorek po niedzieli Męki Pańskiej, tego Wielkiego Postu, nasz Pan powrócił do niej i powiedział: Za każdym razem, gdy moja twarz jest kontemplowana, wleję moją miłość w serce tych osób, a poprzez moją świętą twarz zostanie osiągnięte zbawienie wielu dusz. W maju 1938 roku Matka Boża ukazała się siostrze Marii Pierina i miała ze sobą szkaplerz.
Z jednej strony znajdował się na nim wizerunek świętego oblicza, a z drugiej obraz Najświętszej Hostii, Najświętszej Eucharystii. Matka Boża powiedziała do siostry Marii: ten szkaplerz jest zbroją obronną, tarczą siły, znakiem miłości i miłosierdzia, który Jezus pragnie dać światu w tych czasach żądzy i nienawiści wobec Boga i Jego Kościoła. Wtrącę tu tylko nawiasowy komentarz. Pamiętaj, że nasza Pani mówiła to w 1938 roku. Te czasy pożądania, nienawiści do Boga i Jego Kościoła. To jest 1938 rok. Co powiedziałaby teraz? Nasza Pani kontynuowała, powiedziała: diabelskie sieci są zarzucane, by wyrwać wiarę z serc. Zło panuje. Prawdziwych apostołów jest niewielu. To jest, a remedium jest święte oblicze Jezusa. Wszyscy, którzy noszą taki szkaplerz i wykonują, jeśli to możliwe, w każdy wtorek wizytę u Najświętszego Sakramentu, aby wynagradzać zniewagi, które oblicze mojego Syna, Jezusa, otrzymało podczas Jego męki i otrzymuje codziennie w świętej Eucharystii. Będą umocnieni w wierze, gotowi jej bronić i pokonać wszystkie trudności, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Ponadto będą mieli spokojną śmierć pod miłującym spojrzeniem mojego boskiego Syna. Koniec cytatu. Matka Boża. Cóż, za zgodą naszej Pani szkaplerze i te same obietnice z nimi związane zostały zastąpione medalami świętej twarzy z tymi samymi obietnicami. Za chwilę wrócę do tych medali. Sam Pan Jezus powiedział do siostry Marii: tak wiele sakramentalnych profanacji, ale jeszcze więcej komunii bez miłości, a zatem bez owoców. Siostra Maria otrzymała medalik, na którym była wizerunek świętego oblicza, jak całun turyński, a po drugiej stronie znajdował się wizerunek świętej hostii. Obraz, strona z świętym obliczem, miała napis, który mówi: O Panie, niechaj światło Twojego oblicza zajaśnieje nad nami. Na drugiej stronie medalu znajdował się wizerunek świętej hostii, a na niej było napisane: Zostań z nami, Panie. Te same słowa, które wypowiedziano do naszego błogosławionego Pana w dniu Jego zmartwychwstania, kiedy rozpoznali Go przy łamaniu chleba, powiedzieli: Zostań z nami, Panie. Ten wizerunek, nie chleb, lecz nasz błogosławiony Pan w Najświętszej Eucharystii na medaliku. Cóż, po wielu trudnościach siostra Maria uzyskała pozwolenie na odlanie medalików. Pewnego ranka obudziła się i znalazła na swoim biurku kopertę. Otworzyła kopertę i zajrzała do środka, a tam było 11 200 lirw. Dobrze. Dokładnie tyle wystarczyło na pokrycie kosztów produkcji medali. Zaczęła pytać inne.
Teraz znajduje się w zamkniętym klasztorze, warto o tym pamiętać. Zaczęła pytać inne siostry tam, szczególnie szafarkę, która zajmuje się finansami, czy brakuje jakichś pieniędzy, a one powiedziały, nie, żadnych pieniędzy. Ta koperta pojawiła się w cudowny sposób, aby zapłacić rachunek. W końcu medale dotarły, a jako umartwienie, aby powstrzymać swoją ciekawość, aby powstrzymać jakąkolwiek samowolę, wstrzymała się z natychmiastowym otwarciem paczki. Dobrze. Cóż, zły duch zadbał o to za nią. Pokazał swoją wściekłość, ponieważ zaczął zdawać sobie sprawę, co Bóg zamierzał zacząć działać poprzez święte oblicze, moc Bożą, ale poprzez te medaliki. Otworzył paczkę, rozrzucił medale po całym korytarzu, a następnie zaczął palić obrazy świętej twarzy. Był oburzony, ponieważ zaczął zdawać sobie sprawę, co się dzieje. Zaczął rozumieć, że nasz Pan objawia się teraz bardziej niż w poprzednich latach. Pamiętaj o tym, że obraz, który mamy na całunie turyńskim, obraz świętego oblicza, który mamy na całunie turyńskim, to jest negatyw tego, co faktycznie tam jest. Więc to, co widzimy tam, to jest jakby pozytywny obraz, prawda? Ale Bóg zachował tę tajemnicę na całunie turyńskim przez te 2000 lat. Zachował tę tajemnicę na czas, kiedy mieliśmy fotografię i mogliśmy uchwycić negatyw, który jest właściwie pozytywnym obrazem twarzy naszego Pana, byśmy mogli naprawdę mieć Jego twarz jaśniejącą nad nami w tych czasach pożądania i nienawiści przeciw Bogu i Jego Kościołowi. Cóż, diabeł również zdał sobie sprawę z faktu, że nasz Pan powiedział te słowa do siostry Marii. Przez moje święte oblicze uzyskasz nawrócenie niezliczonych grzeszników. Niczego, o co poprosisz, składając tę ofiarę, nie będzie ci odmówione. Według troski, jaką włożycie w wynagrodzenie za moje oblicze, zniekształcone przez bluźnierców, ja zatroszczę się o wasze, zniekształcone przez grzech. Otworzę na nim mój obraz i uczynię je tak pięknym, jak było, gdy opuszczało chrzcielnicę. Ilu z nas chciałoby tego? Obiecuję osobistą i duchową ochronę wszystkim, którzy czczą ten medal, pamiętając, że to poprzez medal czcimy Chrystusa. Oczywiście nie oddajemy hołdu samemu medalowi, lecz Chrystusowi, którego czcimy poprzez ten widoczny znak. Dobrze. 23 maja 1938 roku nasz Pan powiedział do siostry Marii: Dzięki nieustannemu ofiarowaniu mojego oblicza Ojcu otrzymasz zbawienie i uświęcenie wielu dusz. Kiedy jednak ofiarujesz je przez moich kapłanów, dokonywane będą cuda. Są księża, którzy prawdopodobnie mogliby opowiedzieć o cudach, które wydarzyły się za sprawą świętego oblicza w konfesjonale. Oczywiście, nie będą o tym mówić, nie mogą, ale cuda się zdarzają. Czy dzieją się cuda? Mamy środki. To jest święte oblicze Chrystusa. To jest Jego drogocenna krew, przedstawiona na całunie turyńskim. Polegamy na zasługach Chrystusa, gdy ofiarowujemy to Ojcu Świętemu, Bogu Ojcu w niebie. Dał nam coś niesamowicie cennego, niezmiernie cenne. On złożył to w naszych rękach, tak jak umieszcza naszego błogosławionego Pana, Najświętszą Eucharystię, w naszych duszach i daje nam zarówno swoją twarz, a kiedy przyjmujemy Komunię Świętą w stanie łaski, daje nam siebie i mówi: dałem Ci siebie, teraz co zrobisz z tym darem? Co zrobisz z tym nieskończonym darem? I możemy ofiarować to z powrotem Ojcu, tak jak nasz Pan zrobił to w Ewangelii Jana, rozdział 15, oddając nas z powrotem Ojcu. Zbawienie dusz. Nasz Pan zwrócił się do siostry Marii, mówiąc: widzisz, jak cierpię. Niemniej jednak jestem rozumiany przez tak niewielu. Jaką niewdzięczność okazują ci, którzy mówią, że mnie kochają. Dałem moje serce jako zmysłowy obiekt mojej miłości i moją twarz jako zmysłowy obiekt moich cierpień, moich smutków. Pragnę, aby była uczczona poprzez szczególne święto we wtorek w Quinquagesima. To są słowa naszego Pana, dobrze? Wtorek w Quinquagesima. To jest wtorek zaporowy. Wtorek przed Środą Popielcową, znany na świecie jako Mardi Gras. Czas wielkiego grzechu. Chcę, aby była szczególnie uczczona w Mardi Gras. A on powiedział: ten dzień poprzedzi nowenna, którą wierni odprawią na pokutę ze mną, łącząc się z moim bólem. W związku z tym mamy z tyłu kilka broszur nowenny. No nie broszur, to są fotokopie modlitwy nowenny, które możesz wziąć dla siebie. Nie będziemy tego robić tutaj w kościele, ale zachęcamy do odprawienia jej samodzielnie. Nowenna do Świętego Oblicza. Zaczęłaby się w tym roku 27 lutego, w oczekiwaniu na wtorek przed Popielcem, 8 marca. Cóż, siostra Maria Pierina ostatecznie zmarła. Zmarła 26 lipca 1945 roku w wieku 55 lat, a 30 maja 2010 roku została ogłoszona błogosławioną Kościoła.
Co Kościół ma do powiedzenia na temat tej pobożności ku świętemu obliczu? Święty Pius X ogłosił, że święte oblicze powinno być czczone w domach wszystkich chrześcijańskich rodzin. Błogosławiony Pius IX powiedział, że to zbawienne wynagrodzenie świętego oblicza Jezusa jest dziełem boskim, przeznaczonym do ratowania współczesnego społeczeństwa. Nie ma sensu wymieniać wszystkich świętych, którzy czcili święte oblicze. Święty Grzegorz Wielki, święty Jan Chryzostom. Jest ich o wiele więcej. W szczególności święty Hieronim w IV wieku powiedział: oblicze Jezusa będzie nadal ratować za każdym razem, gdy się do Niego zwracamy. Co mówi Pismo Święte w odniesieniu do nabożeństwa do świętego oblicza? Spójrzmy na Psalm 79, wers 20. O Panie Boże zastępów, nawróć nas, pokaż nam Twoje oblicze, a będziemy zbawieni. Psalm 104, werset 4. Szukajcie Pana i bądźcie umocnieni. Szukajcie Jego oblicza na zawsze. I także w modlitwie mszy dzisiaj widzimy słowa Psalm 30. Niech Twoje oblicze zajaśnieje nad nami, Panie. Za pomocą mojego świętego oblicza zbawienie wielu dusz zostanie uzyskane. Za każdym razem, gdy ktoś spojrzy na moje oblicze, zbawienie wielu dusz zostanie uzyskane. Zło obfituje, prawdziwych apostołów jest niewielu, a remedium to święte oblicze Jezusa. Gdzie są ci prawdziwi apostołowie Boga, którzy dokonają wynagrodzenia świętemu obliczu? Co zatem zrobić, co wprowadzić w życie? Kilka rzeczy. Możemy nosić medalik świętego oblicza lub szkaplerz świętego oblicza. Zamiast tego, a właściwie nie zamiast tego, ale w świetle tego, to sugestia, są jakieś medaliki ze świętym obliczem, które są w drodze, dobrze? Ale miejmy nadzieję, że dotrą tutaj przed ostatkami i będą wam rozdane, dobrze? Po jednej dla osób tutaj, dobrze? Zachęcamy, aby nie brać pełnych garści dla ludzi, których znacie, dobrze? Tylko po jednej dla osób tutaj, dobrze? I parafia za to nie zapłaciła, dobrze? Darczyńca spoza tego miejsca za to zapłacił. Jednak będzie jeden dla każdego z was. Możecie nosić ten medal świętej twarzy jako znak wynagrodzenia, i aby pamiętać, by trzymać Pana blisko nas. Możemy umieścić obraz świętej twarzy Jezusa w domu. Możemy często przyjmować sakrament pokuty, dokonać konsekracji świętej twarzy. Możemy zrobić to, co nasz Pan zasugerował, co naprawdę nakazał, jak w każdy wtorek, złożyć wizytę. Złożyć wizytę Najświętszemu Sakramentowi. Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz dotrzeć do Najświętszego Sakramentu, przynajmniej poświęć czas na modlitwę przed obrazem świętego oblicza w domu i spróbuj zadośćuczynić za zniewagi, które on otrzymuje.
Rób codziennie wezwanie do świętego oblicza. Niech Twoje oblicze, o Panie, zajaśnieje nad nami. Starać się żyć w łasce Bożej. Nie zacieraj tego obrazu świętego oblicza w sobie. I postaraj się dostrzec oblicze Boga w innych. Oblicze cierpiącego Chrystusa w innych. Możemy także odprawić nowennę przed Mardi Gras, aby wynagrodzić za te grzechy. Myślę, że to, co wszystkich przyprawi o zachwyt, robi to dla mnie. To obietnice, które nasz Pan daje. Tym, którzy czczą Jego święte oblicze, udzielę tak doskonałej skruchy, że ich własne grzechy staną się w moich oczach klejnotami z cennego złota. Żadna z tych osób nigdy nie zostanie ode mnie oddzielona. Ofiarowując moją twarz mojemu Ojcu, złagodzą Jego gniew i zakupią jakby niebiańską monetą przebaczenie dla biednych grzeszników. Otworzę usta, aby błagać Ojca, by przyznał wszystkie prośby, które mi przedstawią. Oświetlę ich moim światłem, pochłonę ich moją miłością, uczynię ich owocnymi w dobre dzieła. Oni, jak pobożna Weronika, otrą moje czcigodne oblicze, znieważone przez grzech, a ja wcisnę moje boskie rysy w ich duszę. W chwili ich śmierci odnowię w nich obraz Boga starty przez grzech. Podoba mi się szczególnie to ostatnie. Dzięki podobieństwu do mojej twarzy będą świecić bardziej niż wielu innych w życiu wiecznym, a blask mojej twarzy napełni ich radością. Pocieszmy naszego Pana, co? Pocieszmy naszego Pana. Gdzie są prawdziwi apostołowie? Gdzie są apostołowie Boga? Ten, kto na mnie patrzy, już mnie pociesza, mówi nasz Pan. Przygotowujemy się do Wielkiego Postu. Dlatego nosimy fioletowe. Dobrze? Zastanówmy się, co chcemy zrobić w tym Wielkim Poście, aby zadośćuczynić za cierpienia naszego Pana. Panie, niech Twoje oblicze zajaśnieje nad nami, a będziemy ocaleni. Niech nasza Pani Różańcowa modli się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.